Tutaj mamy taki niezwykły produkt. No nareszcie myślę, że dużo osób ze skórą wrażliwą, alergiczną na to czekało. To jest specjalny przeciwsłoneczny krem, bardzo mocny, bo to 50, SPF 50, PA plus razy 4, więc no jest to bardzo mocny SPF, bardzo mocny filtr. Dodatkowo on jest cudowny, bo on nie tylko chroni, ale nawilża, ma niezwykłą, bogatą, proszę spojrzyjcie właśnie w skład, niezwykłe takie wyciągi z różnych ziół japońskich, z roślin, z kwiatów i do tego też świetnie nawilża, jest bardzo leciutki, nie zostawia takiego mocnej białej takiej łuny, takiej powierzchni, więc to jest bardzo fajna rzecz. Dużo z Was się pyta, kiedy używać takiego kremu. Używa się go codziennie, kiedy się już skończy taką pielęgnację typu ranne mycie twarzy, nakładanie wszelkich kosmetyków pielęgnacyjnych. I to jest między właśnie pielęgnacją a makijażem. Przed makijażem ostatni etap tej pielęgnacji takiej rannej, w sensie odżywiania skóry, jest to właśnie krem UV. I ten krem robi niezwykłą rzecz, dlatego że zbliża się właśnie też w Polsce okres pylenia, więc alergicy, którzy dostają różnych wyprysków alergicznych na skórze, to tworzy barierę, więc alergeny nie przyczepiają się do Waszej skóry. Uważałabym tylko na aloes, jeśli ktoś jest uczulony na aloes, to proszę uważać, bo tu jest aloes, ale jak widzicie mutenka, czyli nie zawiera żadnych sztucznych składników, jest bez zapachów, bez kolorantów, no i jest to bez alkoholu przede wszystkim, tak, więc jest to bardzo dobry produkt, bardzo delikatny dla cery wrażliwej, dla cery skłonnej do rumienienia się, do takiego chemicznego podrażnienia i dla cery alergicznej. Polecam.